Jeżeli chodzi o pierwszą turę wyborów prezydenta w bieżącym roku, o godzinie 17 frekwencja wynosiła 50,69%, a druga tura wyborów prezydenta w roku 2020 o godzinie 17 52,1%. Natomiast w dniu dzisiejszym przedstawię Państwu komunikat Państwowej Komisji Wyborczej z dnia 1 czerwca 2025 roku o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie wyborców, którym wydano karty do głosowania do godziny 17 w ponownym głosowaniu w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w dniu 1 czerwca 2025 roku. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od 29 815 obwodowych komisji wyborczych na ogólną liczbę 29 815 komisji obwodowych, czyli wszystkich komisji obwodowych, informuje, że w ponownym głosowaniu w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej według stanu na godzinę 17 w dniu 1 czerwca 2025 roku liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła 28 291 891 osób. Wydano karty do głosowania 15 534 938 osobom uprawnionym, co stanowi 54,91% w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach. Można powiedzieć, że w stosunku do pierwszej tury to ta frekwencja jest o 4% przeszło wyższa, a w stosunku do roku 2020 blisko 3% wyższa. I proszę Państwa, teraz przedstawimy zbiorcze informacje według województw. Tu można generalnie stwierdzić, że ta frekwencja mieści się w granicach między 48 a 58%. Przy czym najwyższa to jest województwo mazowieckie 58,51%. Drugie województwo to jest województwo małopolskie 57,23%. I na trzecim miejscu województwo łódzkie, gdzie frekwencja na godzinę 17 wyniosła 56,1%. Natomiast najniższa frekwencja to jest województwo opolskie 48,05%. Drugie miejsce od końca województwo warmińsko-mazurskie, frekwencja 50,77%. I trzecie województwo od końca to jest województwo lubuskie 51,83%.
Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o zbiorcze informacje w wybranych miastach wojewódzkich, to najwyższa frekwencja Warszawa 61,45%. Drugie miejsce Poznań 59,41% i trzecie miejsce Toruń 59,27%. Natomiast najniższa, i tak jest powyżej 50% w każdym przypadku, najniższa Gdańsk 54,63%. Drugie miejsce od końca Gorzów Wielkopolski 54,9% i trzecie miejsce Białystok 55,64%. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o w stosunku do liczby uprawnionych, najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu. To już tradycyjnie w miejscowości Krynica Morska, powiat nowodworski, województwo pomorskie. Frekwencja na godzinę 17 wyniosła 81,75%. Natomiast nastąpiła zmiana, jeżeli chodzi o miejscowość, gdzie najniższa frekwencja, mianowicie w stosunku do liczby uprawnionych. Najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Walce, powiat krapkowicki, województwo opolskie i tu frekwencja wyniosła 36,4%. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o kolejne zdarzenia związane z wyborami, w zasadzie można powiedzieć, te liczby utrzymują się w granicach dotychczasowych, jak również w pierwszej turze. Stwierdzono 10 ewentualnych podejrzeń popełnienia przestępstwa i 232 odnotowano ewentualne wykroczenia. Tradycyjnie, bo to wiem, że Państwa zawsze interesuje, no niestety zdarzyło się, że w Komisji Obwodowej w Białymstoku jeden z członków komisji wykonywał czynności służbowe pod wpływem alkoholu. Pierwsze badanie 0,38 mg na i drugie identyczne zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu. Decyzją przewodniczącego został odsunięty od czynności służbowych. No i niestety mamy też tragiczne zdarzenie.
Około godziny 12:15 w Krakowie mężczyzna w wieku około 75 lat, chcąc wziąć udział w głosowaniu, zasłabł, przewrócił się w korytarzu przed wejściem na salę, w której odbywało się głosowanie. Niezwłocznie została udzielona mu pierwsza pomoc. W lokalu miał się znajdować ratownik właśnie, który przyszedł oddać głos. Komisja nie przerwała pracy, wybory odbywają się bez zakłóceń. Niestety z uzyskanych informacji wynika, że mężczyzna zmarł. Również jeżeli chodzi o kwestię komisji zagranicznych, mamy informację stan na godzinę 17, że w 112 już obwodach głosowanie się zakończyło i od czasu przekazania poprzedniej informacji nie odnotowano większych incydentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący.